Kochana Florko, jak już pewnie wiesz, wyjechałam na miesiąc do Ugandy. Chyba już po raz ostatni. Mogłam zobaczyć, jak wiele się zmieniło przez te dziesięć lat. Ale przede wszystkim ożyły na nowo wszystkie dawne wspomnienia. Fort Portal, do którego przyjechałam w marcu pięćdziesiątym roku, gdzie po raz pierwszy zetknęłam się z Afryką. Pamiętam jak dziś moje wrażenia. Gorąco, dużo zieleni, czerwona ziemia. I te siostry, z których ku mojej rozpaczy żadna nie mówiła po angielsku. Tak się zaczęła moja życiowa przygoda z Afryką, tym cudownym kontynentem, który przez następne przeszło czterdzieści lat stał się moim domem.
Doktor Wanda Błeńska od młodości była osobą bardzo religijną. Uważała, że wszystko, czego udało jej się dokonać, zawdzięcza Bogu, do którego odnosiła się zawsze z pokorą i pełną ufnością. I chyba bez przesady można powiedzieć, że całe dzieło jej życia przeniknięte jest Bożym Duchem.